Cześć, witam Was wszystkich z Mańkiem. Gdzie jesteś? Chodź tu. Tu, Maniuś. Ej! Tu do kamery. Tu do kamery, o, do kamery. Witam Was razem z Mańkiem. Przyszła do mnie paczuszka z kanału Czaja. Pozdrawiam Cię serdecznie. Zaraz Wam pokażę, co w niej jest. Jest coś, co mam nadzieję, że mi się przyda. Znaczy ja wiem, co jest w środku, tylko nie jestem pewny, czy to pasuje. No ale zaraz zobaczymy, zaraz się przekonamy. Otworzymy paczuszkę, a do tego będzie jeszcze, szykuję sobie złom do wywiezienia na złomowisko, także coś do tego dogram i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Także zapraszam Was wszystkich do oglądania i pamiętajcie o subskrypcji kanału Tam na dnie, oglądajcie reklamy i lecimy z tematem. Już szarówka się robi, nie mogę nagrać na tym rozszerzonym ekranie, ponieważ są piksele. Także jeżeli będzie się trochę trzęsło, to przepraszam. Jest paczuszka. Ja pozwoliłem sobie już tutaj ją otworzyć z zewnątrz, ale w środku jest jeszcze zapakowana. Także zaraz ją otworzymy i zobaczycie, co jest w środku i do czego mi to było potrzebne. Jeszcze raz Marek, dziękuję. Kanał Czaja, wpadajcie do kolegi. Także pozdrawiam Cię, przyjacielu, i bierzemy się za otworzenie tej przesyłki. No już rozpakowałem. Pewnie nie wiecie, co to jest, bo nie wiem, czy to wyostrzyło. Jest to zasilacz do Atari. Zasilacz do Atari. A jak pamiętacie z moich poprzednich odcinków, niedawno znalazłem klawiaturę oraz magnetofon Atari. No i dogadałem się, mam nadzieję, że to będzie pasować. Przy okazji będę mógł sprawdzić, czy to moje Atari działa. A to jest, powiem Wam, bardzo ważne. Dobra, pokażę Wam jeszcze, co udało mi się ostatnio trafić. Taki wózeczek mi się udało trafić. Ktoś wyrzucił go do śmieci. Jest na 4 kółeczkach. Mam już na niego wstępny plan. Muszę tylko rozgiąć te boki. Postawię na niego kasterkę. Przymocuję ją do wózeczka. Na sznurku będę sobie ciągnął. Nie wiem, na ile to wytrzyma. No ale zawsze spróbować warto. A jak nie, to na pewno posłuży do czegoś innego. Dobra. Zaraz sprawdzimy, czy pasuje ten zasilacz do mojego Atari. Tego się właśnie obawiałem.
Końcówka, która tutaj jest, taka sama jest w mojej klawiaturze Atari i niestety nie pasuje. O, no nic. Trudno, ale jeszcze raz Marek dzięki, pozdrawiam. No i co? Bierzemy się do roboty dalej, do segregacji złomu, bo no zaczyna robić się po prostu ciemno. No i witam Was w moim złomowym imperium. Sąsiad akurat przecina deski, także może być to słychać, przepraszam z góry. Segreguję sobie te garnki, które są metalowe, do metalowego. Tu jak widzicie jest aluminiowy garnek z metalowymi uszami, które trzeba odbić. Tak samo tam już sobie odbiłem ucho. Tutaj są patelki aluminiowe, które trzeba odbić rączki i pójdzie to jako aluminium. Tego chyba nie widzieliście. A już nie pamiętam, czy widzieliście, czy nie widzieliście. W każdym razie to, co mi się udało zbierać, burdel, ja nie wiem, co się zrobił, dlatego trzeba to posprzątać. No i bierzemy się do roboty.
Jeszcze trochę miedzi jest, mam tego trochę więcej. Z jedną może dzisiaj poczaskamy. Że widzicie, szybka robota z tym jest. Najlepszy odzysk miedzi z cewek telewizorów. Dwa dobre uderzenia i mamy czystą miedziuchę. Najgorsze jest to. To się niby klei magnesu, ale ja tego nigdy nie daję na złom, nie wiem. I zawsze robię w ten sposób. Jest trochę zabawy, dłubania. Na pewno są różne inne sposoby, każdy ma swój. Ale mi tym sposobem idzie najszybciej. I jak widzicie, czysta miedziuszka odkłada się już do wywozu na złom. Jeszcze to jedno. Komary jeszcze są. Jeszcze tu gdzieś został kawałek. O. Normalnie komary mnie zeżrą. Skąd to jeszcze o tej porze roku jest? Żeby sobie dały naprawdę święty spokój. Także szybki demontaż jeszcze jednej cewki. I będziemy kończyć taki szybki odcinek. Trochę tego, trochę tego.
Już tu sobie dość dużo przygotowałem tego złomu. No co za komary. No i zobaczcie, chwila, moment. I tyle miedziuchy naszykowane z jednej cewki. Jest fajnie. Dobra, nie będę więcej przedłużał. Krótki, szybki odcinek. Pozdrawiam Cię jeszcze raz, Marek Czaja z kanału Czaja. Wpadajcie do niego. Pamiętajcie o subskrypcji mojego kanału TamNadnie. Oglądajcie reklamy i widzimy się w kolejnym odcinku. Także do zobaczenia. Nie wiem, mam nadzieję, że już jak będziemy jechać z tym wszystkim na złomowiec, także no coś tam wpadnie, zobaczymy. Na pewno będziecie to widzieć, także trzymajcie się ciepło. Hej!